Cześć, witam w tym spontanicznym filmie, który będzie pozbawiony fajerwerków montażowych. Natomiast ważne informacje, o których muszę tu powiedzieć, natomiast jestem tuż przed wyjazdem, nawet kamerki nie włączyłem. Ale sprawa wygląda tak. Koniec roku się zbliża, zatem Hello Games powtórnie umożliwia powtórzenie niektórych ekspedycji i widzimy, że już dzisiaj można rozpocząć powtórkę ekspedycji numer 2 Przyczółek. I warto to zrobić, zwłaszcza jeśli ktoś nie robił głównej ekspedycji albo nie robił już powtórki ekspedycji, która miała miejsce 11 miesięcy temu, ponieważ nagrodą tutaj, jak widać zresztą na załączonym obrazku, jest fregata Normandia. Tak, ta Normandia. Zwłaszcza fani Mass Effecta na pewno będą zadowoleni. Oczywiście ekspedycję można rozpocząć istniejącą już postacią za pomocą właśnie tutaj terminala ekspedycji. Ja jestem oczywiście zwolennikiem tej metody. W opisie pod tym filmem znajdziecie linki do wielu moich poradników. Zachęcam do zerknięcia. Będą tam właśnie też poradniki, dlaczego ekspedycję lepiej robić istniejącą już postacią. Ale nie chcę teraz tego robić, ponieważ jak wrócę gdzieś za tydzień, to zaproszę Was na transmisję na żywo, na której oczywiście spróbujemy zrobić tą powtórkową ekspedycję. A teraz uruchomimy ten drugi sposób, czyli z nowego zapisu, żeby zobaczyć, jakie są kamienie milowe i jakie są nagrody w ekspedycji. A więc jeśli nie chcesz robić tego istniejącą już postacią, no to po prostu odpalasz nową grę. Tutaj jest powtórka ekspedycji 2 Przyczółek. Tak samo jak poprzednio pojawiamy się na pokładzie frachtowca. Ciekaw jestem, czy dokładnie wszystkie kamienie milowe będą wyglądały tak samo jak w poprzedniej powtórce, ponieważ zwykle w tych powtórkach wygląda to troszkę inaczej niż w głównych ekspedycjach. Jeśli tak, to na moim kanale są te zapisy tych transmisji sprzed 11 miesięcy, więc jeśli ktoś nie będzie się mógł doczekać tej transmisji, którą będziemy robić mniej więcej za tydzień, za tydzień i kilka dni, no to można sobie tam zerknąć. Jak zwykle powtórka tej ekspedycji składa się z 5 faz. W każdej fazie jest kilka kamieni milowych. Szybko tylko tak je tutaj przelecę. Oczywiście jak będziecie grali, no to i tak każdy będzie sobie mógł to sprawdzić. Natomiast już tak na szybko, jak tutaj widzę, to raczej to są te same kamienie, ale do końca nie mam pewności, bo jednak to 11 miesięcy już minęło, więc wiadomo. Zaraz tutaj tylko jeszcze zerkniemy na tą ostatnią kluczową stronę. Jak ktoś tutaj koniecznie będzie chciał się zapoznać akurat z tego filmu, no to można sobie tutaj zrobić stop klatkę i sprawdzić. Dlatego ja już powolutku te wszystkie kamienie tutaj zaznaczę. Nas oczywiście ostatnia faza, która tu pokazuje zaawansowanie wszystkich kamieni. I jak widać tutaj nagrodą będzie smuga błędów rzeczywistości, plany krnobrny sześcian, Peleryna dowódcy floty, to personalizacja naszej postaci, maska bojowa złotych pierwszych pomiotów, personalizacja. No i tutaj plany, naklejka ekspedycji Przyczółek, sztandar ekspedycji Przyczółek. No i najważniejsze, to co nas bardziej interesuje, czyli nagrody za jakby zwycięstwo, za przejście całej ekspedycji, tytuł buntownik, tytuł idealista i oczywiście tutaj nasza Normandia. Normandia z Mass Effecta. To jest fregata, która tam będzie sobie pięknie trwała nad naszym frachtowcem, oczywiście do momentu, kiedy nie wyślemy ją na jakąś ekspedycję. Także widzicie, skrócenie poprzedniej ekspedycji nie było przypadkowe. Hello Games uruchomiło proces powtarzania ekspedycji, więc kilka jeszcze ich do końca roku będzie. Także jak ktoś czegoś tam nie zrobił, no to teraz będzie okazja, tym bardziej, że no jest kilka fajnych nagród. Widzimy, że tutaj wystartowali od przyczółka, ponieważ nagroda jest zacna. Myślę, że to będzie ten klucz, czyli będzie powtórka tych ekspedycji, gdzie te nagrody były najbardziej znaczące i które mogą tutaj najwięcej ludzi z powrotem zachęcić do grania. Dobra, ja kończę, to było takie mocno spontaniczne. Przypominam, w opisie pod tym filmem są linki do moich filmów, poradników. Na pewno tam znajdziecie coś przydatnego. Pamiętajcie, gdzieś tam po 11 listopada wracamy do transmisji na żywo i wtedy zrobimy sobie transmisję na żywo z przejścia tutaj tej powtórki ekspedycji, więc zapraszam. Za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia. Trzymajcie się, hej!